Drodzy Państwo, jeszcze mam taką ogromną prośbę. Zanim sędzia główny zawodów dokona startu zawodników, ażeby była cisza. Jednak to przeszkadza, zawodnicy nie słyszą dokładnie komend. Ale teraz już przejdźmy do zawodników w kategorii wiekowej 14 lat. Na torze pierwszym Anastazja Witkowska, Orka Dziekanów. Na torze drugim Marta Chudobińska, Delfin Legionowo. Na torze trzecim Zofia Kwiatkowska, Wodnik Bielsk Podlaski. Na torze czwartym Aleksandra Cieplak, Olimpik Warta. Na torze piątym Magda Szymańska, Buks Warszawa. I na torze szóstym Adrianna Załęska, Orka Dziekanów.